No to jedziemy z tym koksem, jak się mówi.
Słyszeliśmy w zapowiedzi tego pojedynku, że lepiej nie mrugać i podpisujemy się pod tym rękami, nogami, wszystkim, czym da się tylko podpisać, dlatego że obaj panowie wszystkie dotychczasowe wygrane walki kończyli przez nokaut przed czasem.
No dokładnie, to będzie się działo. Mi się wydaje, stójka 100%.
Damian Kostrzewa, niebieskie owijki. Paweł Trybson Trybała, czerwone i te spodenki właśnie czarno-czerwone. Damian Kostrzewa był swego czasu najmłodszym reprezentantem Polski w piłce ręcznej. Jest to pierwszy z reprezentantów Polski, który dzisiaj wystąpi tutaj w kwadratowej klatce. Przerzucił się na MMA. Od zawsze marzył, żeby występować w sporcie, w którym wszystko zależy od niego.
No widać, że wszystko bardzo przewiduje cały atak Trybsona.
Każdy, kto chociaż raz spotkał się z Damianem Kostrzewą, mówi o tej nieprawdopodobnej sile, która w nim drzemie. Zresztą świętej pamięci trener Wojciech Nowiński z Gdańska nadał mu kiedyś pseudonim Król Siłowni, bo on dźwigał olbrzymie ciężary jak na piłkarzy ręcznych. Praktycznie nie rozstawał się z żelastwem, więc chyba ci bliskie podejście.
No właśnie, dokładnie. I widać, że on poluje na ten dokładny, mocny, prawy cios.
Co ciekawe, Trybson też swego czasu brał udział w sportach drużynowych.
Wow.
7 lat grał w siatkówkę w Płomieniu Sosnowiec, a zatem mamy tutaj takie starcie zawodników, którzy zaczynali swoją karierę w sportach w zupełnie innym miejscu, spotkali się w klatce.
Dokładnie, teraz już inna gierka, jesteśmy w klatce i patrzymy, co tu się dzieje.
Mocny, mocny prawy Damiana Kostrzewy.
Może być tutaj ostro, ale jak widać cały czas jeszcze patrzenie tego ciosa trafionego, gdzie może Trybson paść na deski od razu.
Trafił też mocno Trybson przed chwilą, ale od razu dostał napomnienie od narożnika, że ma się nie wdawać w bójkę, że ma celnie trafiać i uciekać z tych wymian.
No tak, jak widzimy, o, nietrafiony mocny cios Trybsona.
Jeszcze raz, teraz prosty. Ale celuje tym prawym Trybson, chce posłać na deski swojego przeciwnika właśnie takim obszernym ciosem.
Ale to nie będzie tak łatwo, nie będzie tak łatwo. Już widać, że tu kanapeczek nie ma.
Są też kopnięcia. To wspaniały sposób na to, aby zmniejszyć mobilność Damiana Kostrzewy, a przecież no, on z mobilnością ma dużo wspólnego.
Dokładnie, i to widać już, jak celuje wszystkie ciosy, zobaczcie.
O proszę. Superman Punch.
Próbuje jakieś latania. Superman właśnie. <laughs> Żeby nie poleciał przez klatkę, ale
No to taki cios, który mógłby po trzy takcie wykonać spokojnie Damian Kostrzewa. Gdzieś przeskoczyć z jednej nogi na drugą i potem właśnie cisnąć pięścią, tak jak kiedyś ciskał piłką prosto w okienka bramki do piłki ręcznej.
skopanie jest... O, nie. Złapał Trybsona przez ścianę.
Żeby nie było, że Trybson zaraz się wypompuje.
Jeszcze raz idzie Trybson z mocnymi ciosami, trafił też Kostrzewa. Czy będzie sprowadzenie pod koniec tej pierwszej rundy? Nie, broni tego Damian.
Brak czasu.
Spokoju w narożniku Pawła Trybały, trener Mirek Okniński i Robert Roszkiewicz. Raczej też tonowali na razie swojego zawodnika. Tutaj nikt jakoś wyraźnie nie wskazał, kto wygrał tę pierwszą rundę.
Dokładnie. Tu na razie znak zapytania, ale może być teraz trochę inaczej, bo już... O, wow, ciosy mocne, wow, kolano.
Jest zraniony Trybson, ale oddaje!
Ale oddany z powrotem jest.
Jest wymiana.
No nie jest łatwo, nie jest łatwo. Ciosy idą hardkorowo, ale tak naprawdę to może to się skończyć po jednej, drugiej stronie źle.
Śmigają te sierpowe tak mocno, tak szybko, że nie zdziwiłem się, gdyby któryś z nich zaraz zakończył pojedynek, ale jeszcze po sprowadzenie próbuje pójść Trybała. Mówił Kostrzewa, że spodziewa się takiego gameplanu i bardzo długo ćwiczyli obronę sprowadzeń. Jak na razie bezbłędny jest były piłkarz ręczny.
No właśnie, próbuję na parter, ale nic z tego nie wychodzi, bo obrona jest odpracowana, jak widać, i Trybsonowi nie za bardzo się udaje położyć na deski i pokroić go na kawałki, na stejki.
Cały czas chwycona jedną ręką noga przeciwnika, drugą stara się zadawać ciosy. Było też kilka kolan.
Trybson musi mieć więcej akcji, więcej akcji już.
Próba wyniesienia wysoko, ale nie jest łatwo podnieść Damiana Kostrzewę.
Dokładnie.
To jest waga półciężka, proszę Państwa. Obaj dziś ważą gdzieś spokojnie koło 100 kg. Są ciosy, są teraz furia, atak Pawła Trybały, jest w opałach. Odwraca się Damian Kostrzewa, podnosi ręce do góry Eliza Trybała i krzyczy Trybson, Trybson, Trybson!
Koniec, koniec. Koniec, koniec walki. Się poddał trochę, mógł jeszcze przytrzymać, ale niestety już było zagrożenie duże, że będzie rozwalony przez Trybsona i no i tak się kończy ten hardkorowy pojedynek. Naprawdę było dobry.
Świetna pierwsza runda, gdzie się nie było tak mnóstwo akcji, ale bardzo dużo potężnych ciosów, przeszyło powietrze, trafiało też w głowę przeciwników. W drugiej rundzie Trybson zachował się naprawdę jak wytrawny wojownik, bo kiedy poczuł krew, ruszył od razu na swojego przeciwnika i wykończył sprawę wzorowo.
Małżonka się cieszy.
Widzimy też gości, których oglądamy. Pewnie ci panowie przyjechali dzisiaj wspierać Piotrka Świerczewskiego, który będzie walczył już za chwilę w walce wieczoru, już za kilkadziesiąt minut, a to narożnik taki nieco dalej oddalony, taki narożnik z pierwszych miejsc na widowni. Eliza Trybała, rodzina, przyjaciele Trybsona. Bardzo szczęśliwi po tym już drugim zwycięskim pojedynku na FFF w wykonaniu Pawła.
Ladies and gentlemen, your winner is
Paweł Trybson Trybała.
No, jak widać, małżonka Trybsona się cieszy.
Redaktor sportowy Super Express.